Hej czołem, słuchajcie, dzisiaj odcinek edukacyjny, z którego na pewno wyniosą coś młodzi żołnierze dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, być może żołnierze obrony terytorialnej, ale to będzie też również, też również. To będzie również odcinek edukacyjny dla oficerów, być może podoficerów, żeby pewnych rzeczy nie robili, bo można z siebie zrobić idiotę, można się ośmieszyć, nie? Także lecimy. Słuchajcie, no, e, miałem przyjemność rozma- rozmawiać tutaj ze znajomym, który jest na, postanowił iść do wojska na dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. Odbył szkolenie podstawowe, aktualnie jest na szkoleniu specjalistycznym. No i mówi mi, że jednak to wojsko to nie dla mnie, że jednak beton, że znaczy nie, nie dla niego, że jednak to wojsko jest nie dla niego, że jednak beton, no i, i będzie rezygnował. Czyli, znaczy, no, mówi, że do końca tego specjalisty, specjalistycznego jeszcze sobie ogarnie to, ale nie ma zamiaru przechodzić na zawodowego żo- żołnierza, pójdzie sobie do rezerwy pasywnej. Zresztą każdy z nas po kwalifikacji wojskowej jest w rezerwie pasywnej, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. No, aczkolwiek no, nie, nie wiąże jak na razie przyszłości z wojskiem, no chyba że e, mówi, że do innej jednostki, może jakaś e, będzie ciekawsze opcje, no aczkolwiek nie w tej jednostce, w której aktualnie służy. No ale tak zacząłem dociekać, drążyć temat, co, co się stało, o co chodzi, dla, dlaczego ten beton, nie? No i mówi, no słuchaj, miałem mieć fajną specjalizację, jakąś tam specjalizację X, nawet mi się podobało, bo zacząłem w tym kierunku, było cał, całkiem spoko, nie? No ale tutaj dowódca kompanii stwierdził, że, że mnie przeniesie no, na, na inny pluton, na inne stanowisko i mam robić co innego. Tam mi się nie podobało, nie tylko ze względu na inne stanowisko, inny charakter pracy, ale również ze względu na atmosferę też, bo troszkę inna atmosfera, no gdzieś jednak to mu się przestało spinać, nie? No ja mówię, no dobra, bo tak mi się troszkę lampka zaświeciła, nie? No to poszedłeś tam, no, no i co? No, wyznaczyli, wyznaczyli cię na stanowisko i dali ci jakiś instruktaż, co tam będziesz robił. Nie, no po prostu na apelu mi dowódca powiedział, że mam iść tam i tam mi powiedzą, co ja mam robić. No i gość poszedł i nie wiedział, kto jest jego przełożonym, co ma robić, jakie są jego zadania na tym plutonie, nie? Jakie jest konkretnie te, to nowe stanowisko. No nie wiedział. No czeski film, nikt nic nie wie, nie?
Ja mówię, no dobra, ale słuchaj, no to powinni cię w jakimś rozkazie wyznaczyć, nie? Bo to nie jest, to nie może być tak, że dowódca kompanii żołnierza tak zwanego dobrowolca na mordę mówi, że ty dzisiaj nie będziesz na tym stanowisku, tylko, na tym stanowisku, tylko pójdziesz na tamte stanowisko. Bo taka jest moja decyzja, bo to jest mój prywatny folwark, kompania jest moim prywatnym folwarkiem i ja będę sobie podejmował decyzję, który żołnierz na jakim stanowisku będzie służył. Wiecie, to nawet, to nawet tak w przypadku zawodowych żołnierzy nie działa, no ale wiadomo, młody żołnierz wielkie oczy zrobił, kapitan mu powiedział, to on będzie wykonywał. No i no niestety tak wykonywał, no ale słuchajcie, mi tam się generalnie lampka zapaliła, bo, no bo nie można takich rzeczy robić. No, dowódca kompanii nie ma takich kompetencji, żeby dobrowolca, który, wiecie, no generał, dowódca brygady, załóżmy, wyznaczył żołnierza, że żołnierzu masz iść na tym, być na tym stanowisku, masz się szkolić, przejść szkolenie specjalistyczne na tym stanowisku. I teraz co, dowódca kompanii by podważył rozkaz pana generała i powiedział, że nie, żołnierzu, idziesz na inne stanowisko, na inny pluton, na inną drużynę. Gdzie nawet ci nie wskaże stanowiska drużyny, tylko wskaże ci pluton. Idź tam i tam weź miotłę i zamiataj. Bo tam jesteś potrzebny do zamiatania, nie? No tak słabo, ale sobie pomyślałem, no słuchaj, no być może wiadomo, młody żołnierz, z dystansem podszedłem, być może czegoś nie zrozumiał, być może wszystko było legalnie, że tak powiem, załatwione, być może był rozkaz brygadowy, gdzie dowódca brygady podjął decyzję taką, że zmienia i przenosi. No bo takie rzeczy o oddelegowaniu, o zmianie specjalizacji można podjąć, ale nie na szczeblu kompanii, tylko na szczeblu dowódcy jednostki. Sekcja personalna musi się tym zająć, dowódca musi wyrazić zgodę na takie przeniesienie żołnierza. Mało tego, no podejrzewam, że nawet żołnierz musi, musiałby coś podpisać i wyrazić zgodę na takie przeniesienie specjalizacji z jednej na drugą, nie? No ale okej, to już moje tam, być może akurat w tym, no, w tej kwestii nie mam racji. No i tutaj yy, poradziłem koledze, żeby, słuchaj, podejdź do swojego dowódcy drużyny plutonu i powiedz, że chciałbyś wyciąg z rozkazu, na podstawie którego jesteś oddelegowany do, do gdzieś tam na inny pluton, nie wiadomo do czego, bo chciałbyś no, konkretnie wiedzieć i mieć, zbieram swoje dokumenty, powiedz, że nie masz zamiaru tutaj no, wiązać swojej przyszłości z wojskiem, ale potrzebne ci są dokumenty, tak samo jak ma rozkaz, że tam dowódca jednostki go wyznaczył na stanowisko takie a siakie, nie? No to drugi rozkaz też by wypadało mieć wyciąg z rozkazu, że ktoś mnie wyznaczył na inne stanowisko. I mówię, dostaniesz ten rozkaz, to od razu będziesz wiedział, na jakim jesteś stanowisku, w jakim, w jakiej drużynie, w jakim plutonie i automatycznie będziesz wiedział, kto jest twoim przełożonym. On nawet nie wiedział, kto jest jego przełożonym, tak na dobrą sprawę, nie? Po tym, jak dowódca kompanii powiedział, idź tam, tam cię oddelegowuję, nie?
Ja mówię, może wszystko jest legalnie, tylko może nie do końca ci powiedzieli, może ty nie do końca coś zrozumiałeś. Mówię, idź, powiedz, że potrzebujesz wyciąg z rozkazu o oddelegowaniu właśnie, czy o przeniesieniu na jakieś stanowisko. Zobaczymy, co w tym rozkazie będzie, nie? No bo do, do takiej sytuacji, że dowódca kompanii zmienia, podważa rozkaz dowódcy jednostki, to nie może do, do takich rzeczy dochodzić, nie? No i co się okazało? Ciekawa sprawa, że <laughs> dali mu ten wyciąg. No i niestety okazało się, że rzeczywiście yy, służą na tej kompanii, Polcia, idź stąd! Służą na tej kompanii, że tak powiem, ludzie skrajnie niekompetentni, nie? Okazało się, że beton króluje, także gratuluję dowódcy kompanii, że podjął taką decyzję samodzielnie, mając w głębokim powa- poważaniu decyzję dowódcy jednostki. Ale tak, żołnierz otrzymał wyciąg z rozkazu kompanijnego. Tak, z rozkazu kompanijnego, z którego wynikało, że rzeczywiście jest oddelegowany. Zaraz wam przeczytam ten rozkaz, nie? Na, na inne stanowisko i niestety jest to samowolka dowódcy kompanii. Samowolka dowódcy kompanii, nie? Yy. I okazało się tym samym, że rzeczywiście dowódca kompanii zmienił rozkaz dowódcy jednostki, podważył decyzję być może generała, być może pułkownika. No nie chcę zdradzać tutaj szczegółów, żeby było jak najmniej, no ale niestety takie rzeczy się zdarzają. Czyli pan dowódca kompanii w stopniu, nie wiem, porucznika, być może kapitana, podważył rozkaz pułkownika, być może generała, no dowódcy jednostki, nie? Bo jeżeli to by była brygada, no to na stanowisku dowódcy brygady jest generał brygady, ewentualnie pułkownik czekający na awans, nie? Także to nie, ale słuchajcie, to jeszcze nie koniec wojskowej głupoty, bo po samym rozkazie zobaczycie skrajną niekompetencję i braki właśnie tutaj, że tak powiem, no, dowódców, yy, którzy zarządzają kompanią. Nie wiem, kto pisał ten rozkaz. Czy to pisarz? Kazali, nie wiem, szeregowemu usiądź tam, coś napisz i niech będzie. Jak chce wyciąg, to, to mu daj ten wyciąg, nie? Ja w ogóle mam podejrzenia, że ten yy, rozkaz, ten wyciąg z rozkazu to był po prostu dopisany, nie? Bo podejrzewam, że to było zrobione na mordę, na zasadzie idź tam, bierz miotłę i zamiataj, a nie tam, nie, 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 nie szkol się na swoim yy, stanowisku, gdzie zostałeś wyznaczony przez dowódcę jednostki, tylko bierz miotłę, idź na drugi pluton, zamiataj, nie? A później jak żołnierz poprosił o wyciąg z rozkazu, no to wtedy troszkę wdarł się niepokój i trzeba było dopisać do poprzedniego rozkazu jakieś tam dziwne rzeczy. I no to jest oczywiście moje podejrzenie, że dopisano, ale zaraz zobaczycie.
Rozkaz numer X dowódcy kompanii z dnia X X X. Będę xował, żeby nie zdradzać tutaj szczegółów. Punkt dziewiąty. Inne sprawy. W związku z koniecznością naprawy sprzętu będącego na stanie, tutaj zmieniłem też tą koniecznością, nie? Też żeby, żeby, żeby po prostu nie skojarzyć, nie? A z, z jaką koniecznością było, czy w związku z czym, no to to już bez znaczenia. Bo, bo te problemy się powtarzają, nie? W związku z koniecznością naprawy sprzętu będącego na stanie plutonu takiego a takiego, oddelegowuję od dnia do dnia niżej wymienionego żołnierza zawodowego. I to jest szeregowy Pipka. Dowódcę plutonu zobowiązuje do opracowania dodatkowego zakresu obowiązków oraz udzielenia instruktażu B H P na wyżej, dla wyżej wymienionego żołnierza zawodowego. I to są dwa zdania, w którym popełniono, popełniono szereg błędów i powiem, co z tym powinien zrobić. Na koniec powiem właśnie, co pan szeregowy powinien z tym rozkazem zrobić, z tym wyciągiem z rozkazu kompanijnego. Także dowódca kompanii się nie, po, nie podpisał. Yy, osoba podpisująca ten wyciąg też się nie, nie, nie popisała. Dowódca kompanii się nie popisał, dowódca plutonu się nie, popis, nie popisał. Ale dlaczego? Słuchajcie, no dwa, e, dwa zdania i dwa błędy. Przypominam, że chodzi o żołnierza dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. A to jest tak, dwa razy uznano pana dobrowolnego szeregowego Pipkę za żołnierza zawodowego. W pierwszym zdaniu w związku z koniecznością oddelegowuje od dnia do dnia wyżej wymienio-, niżej wymienionego żołnierza zawodowego. No to nie jest żołnierz zawodowy, żołnierz dobrowolny. Jeszcze na koniec dowódcę, dowód-, dowódca <laughs> plutonu ma udzielić żołnierzowi temu zawodowemu, który nie jest zawodowym, tylko dobrowolnym, instruktażu, nie? No gratuluję, gratuluję skrajnej niekompetencji. Także dowódca nie był w stanie, nie wiem, czy to dowódca w ogóle podpisując, bo ten wyciąg podpisał dowódca kompanii, nie wiem, czy on nie czyta rozkazów, czy on wszystko podpisuje, co mu pisarz podstawi pod rękę. Dwa zdania i dwa zdania ciężko było przeczytać. No naprawdę, no dwa zdania. I podpisał się spod głupotą. Dobra, kolejna rzecz. Także, słuchajcie, najlepsze, no to nie wiem, albo może być może oni nie wiedzą, że ten żołnierz jest żołnierzem dobrowolnym. Być może oni myśleli, że on jest zawodowym, a zaraz się okaże, że teraz, o cholera, on jest dobrowolnym? Nie wiadomo, nie wiadomo. Ale kolejna rzecz. Instruktaż na stanowisku i instruktaż B H P. Oczywiście nie było takiego instruktażu, przynajmniej tak twierdzi żołnierz, że nie było. A tutaj dowódca Pluto-, dowódca plutonu został zobowiązany przez dowódcę kompanii do udzielenia takiego instruktażu. Czyli co, skoro nie udzielił tego instruktażu, to nie wykonał rozkazu dowódcy kompanii. No tak, ale teraz dowódca plutonu się będzie tłumaczył, no dobra, ale komu miałem udzielić ten instruktaż?
Zaraz dojdziemy do, do jeszcze innych, kolejnych głupot. Żołnierzowi zawodowemu, przecież on nie jest zawodowym, to komu miałem udzielić instruktaż? No, oczywiście błąd dowódcy kompanii. Dalej, dodatkowy zakres obowiązków na stanowisku. Nie było żadnego, nie widział żołnierz, nie podpisał, nie był udzielony żadny, żadny, żaden kompetencyjny zakres obowiązków na stanowisku nie było. Kolejna rzecz. Co to za bzdury są pisane, to nawet po polskiemu nie jest, że tak powiem kulturalnie, nie? Gdzie tu jest napisane, gdzie oddelegowuje, do jakiej drużyny? Bo to jest tam napisane tak, słuchajcie jeszcze raz, uważnie. W związku z koniecznością taką a taką oddelegowuję od dnia do dnia niżej wymienionego żołnierza zawodowego. Gdzie oddelegowujesz? Panie kapitanie poruczniku, gdzie pan go oddelegował na podstawie tego wyciągu z rozkazu? Gdzie? W kosmos poleciał? Do rakiety kosmicznej, że pan go oddelegował? Bo tu nie ma gdzie oddelegowujesz, chłopie. Nie ma do którego plutonu, do której drużyny i na jakie stanowisko nawet nie ma. I co ten żołnierz ma bidny? Dostał wyciąg z rozkazu i wykonaj rozkaz. Zostałeś oddelegowany do lotu w kosmos. Gratulacje. No to powinno być napisane co najmniej tak. W związku z koniecznością naprawy notujcie, panie, panie kapitanie, poruczniku, czy kto tam tam C P O, może ktoś pełni jakiś chorąży, może tam dowodzi, nie wiem. Notujcie, jak to powinno być napisane. W związku z koniecznością naprawy albo jakąś inną koniecznością będącego na stanie plutonu takiego a takiego, oddelegowuję od dnia do dnia niżej wymienionego żołnierza zawodowego szeregowego Pipka. Gdzie teraz powinno być napisane oddelegowuję? Na przykład do plutonu takiego asrakiego, do tej asrakiej drużyny, na takie asrakie stanowisko. Koniec tematu. Być może jeszcze coś by można tam było dopisać, nie? Zakres obowiązków i, i tak dalej. Czy tam w osobnym rozkazie kompetencyjny zakres obowiązków. Ale pogrążacie się, robicie z siebie idiotów. Oficerowie, podoficerowie robią z siebie debili. Myśleli, że szeregowego zrobią w jajo, a szeregowy sobie przyszedł, yy, postawił flakona, rozlał. Panie poruczniku, o co tu chodzi? Znaczy nie poruczniku, powiedział Piotrek, o co tu chodzi? Ja mówię, Zenuś, no chyba robią cię w jajo, ale weź wyciąg z rozkazu, to zobaczymy, może cię w jajo nie robią. No i okazało się, że robią go w jajo, nie? Także na jakie stanowisko został oddelegowany? Nie ma. Głupoty, panie, głupoty. Strzelacie sobie w kolano, myśleliście, że, że jesteście fajni, że, że szeregowego można w jajo robić, bo jest tylko szeregowym, bo jest krótko. W wojsku i można, bo, bo to jest mój prywatny folwark i tak dalej, i tak dalej, nie? Oh, nie wiem, być może to jest jakiś dowódca kompanii po tym, po, po, po tym kursie rwania czereśni.
Sześciomiesięczna przyzakładówka, szybki awans, albo może to jest podporucznik C P O dostał zaraz po kursie rwania czereśni, on będzie teraz dowodził. Bo ja mam gwiazdki, to będę gwiazdorzył. No to się, chłopie, nagwiazdorzyłeś. Jeszcze próbowali pogrążyć dowódcę plutonu, bo napisali w tym rozkazie, że dowódcę plutonu zobowiązują do jakichś tam instruktaży, nie? Żeby żołnierzowi zawodowemu udzielić. No, genialne. I teraz najlepsze, co trzeba zrobić w takim wypadku? No temat jest generalnie prosty. Pan szeregowy powinien napisać meldunek do pana generała, do dowódcy jednostki wojskowej. I jak ten meldunek powinien brzmieć? No to już czytam, moż, można notować od razu, jak ktoś miał podobny przypadek. Polcia, uspokój się. Jak ktoś miał podobny przypadek, to może od razu notować, nie? Ale pies jest dzisiaj uciążliwy, że tak powiem. Meldunek o takiej treści. Panie generale, szeregowy Pipka melduje, że dowódca kompanii tej i tej pozwolił sobie na zmianę rozkazu pana generała w ten sposób, że podjął samodzielną decyzję o oddelegowaniu mnie na inne stanowisko, co jest sprzeczne z rozkazem pana generała z dnia tego i tego, bo ten rozkaz pana generała oczywiście żołnierz ma. Zgodnie z rozkazem pana generała powinienem aktualnie przechodzić szkolenie specjalistyczne na stanowisku takim a siakim. Niestety rozkaz pana kapitana uniemożliwia mi szkolenie na wyznaczonym przez pana generała stanowisku. Ponadto melduję, że w rozkazie kompanijnym nie było wskazane stanowisko, na jakie jestem oddelegowano, oddelegowany, nie wskazano nawet drużyny, na jaką mnie oddelegowano, nie wskazano bezpośredniego przełożonego, nie zapoznano z, kom- z kompetencyjnym zakresem obowiązków, nie udzielono instruktażu na stanowisku, nie udzielono instruktażu B H P i jeszcze kilka kwiatków by się znalazło. I teraz mi powiedzcie, aha, jeszcze z poważaniem szeregowy Pipka, żebyście nie zapomnieli, nie? Jakby komuś coś się stało tam na tym plutonie, co został oddelegowany na pluton do, do rakiety kosmicznej jakiejś tam będzie produkował coś, nie wiem, nie? Jakby coś się mu stało, kto ponosi odpowiedzialność, no. Fajnie, nie? Takie krótkie pytanie. Także temat jest krótki. Dowódca kompanii do ukarzenia. I to taki, taki no, dosyć, no ja bym się wkurzył, jakbym był generałem, nie? Jakbym wziął Gigusiu, chodź tutaj, panie dowódco kompanii, coś ty żeś odpierdzielił. Na jakiej podstawie gościa oddelegowałeś? Ja tu jestem generałem, dowódcą jednostki, czy tam pułkownikiem. Ja wyznaczyłem go tu, a ty coś żeś odpierdzielił, Gugusiu.
No giguś, no masakra. Sobie podjął decyzję, bo to jestem, mam gwiazdki, będę gwiazdorzył, jestem dowódcą kompanii. Mam nadzieję, że to jest jakiś ten, ten z tych dowódców kompanii po kilkumiesięcznej przyzakładówce, po kursie rwania czereśni, bo wstyd by był, żeby ten dowódca kompanii, który to zrobił, miał pięcioletnią szkołę oficerską. No ale oczywiście idioci się wszędzie zda- zdarzają, można być niekompetentnym nawet po dziesięciu latach, nawet po piętnastu latach służby, także spokojnie, nie? Nie, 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 ten, nie, nie, nie wsadzajmy wszystkich do jednego wora, bo nieraz po trzymiesięcznej tak zwanej przyzakładówce czy kursie rwania czereśni może być lepszy oficer niż po pięciu latach. Czasem tak bywa, nie mówię, że nie. Ale mam tutaj, dziwnie to wygląda, nie? Słuchajcie, napiszcie, czy mieliście podobne przykłady. Zobaczymy, czy żołnierz <laughs> napisze meldunek do pana generała, jak się to skończy. A zresztą, co za różnica, jak się to skończy, nie? To już w jego gestii, w gestii tego żołnierza, czy chce. Aha, jeszcze załącznik do tego meldunku do pana generała, jeszcze załączam, panie generale, wyciąg z rozkazu kompanijnego, czy tam ksero z tego rozkazu, nie, niech się pan zapozna, co pana poruczniczek czy tam kapitan odpierdziela na kompanii, jakie on ma kompetencje tam se wymyślił, nie? Niech się pan generał nadziwi, wielkie oczy zrobi. Napiszcie w komentarzu, czy mieliście podobne jakieś tam sytuacje. Też również takie być może głupie, patologiczne, że ktoś no przekracza, to jest przekroczenie uprawnień. To jest przekroczenie uprawnień, jakby nie patrzeć, bo dowódca kompanii nie ma takich uprawnień, dowódca plutonu, nikt nie ma tam na kompanii takich uprawnień, żeby sobie dobrowolca oddelegowywać na inne stanowisko. Tak o, z dupy. I później pisać takie durne rozkazy, nie? Które w ogóle, nie wiem... <laughs> Oj. Na koniec łapa w górę, jeżeli wam się podobało. Jeżeli się nie podobało, to łapa w dół. Komentarz taktyczny, kropka taktyczna, udostępnijcie, subskrybujcie przede wszystkim, a jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, zapraszam na sklep z koszulkami, z bluzami, z motywem wojskowym, patriotycznym, na kursy online'owe, kursy praktyczne i yy, wszelkie inne możliwości wsparcia kanału macie w opisie, w linkach pod tym filmem. A na dzień dzisiejszy to wszystko, także dzięki, cześć i czołem.